Dzień dobry.
Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie w naszej bibliotece. Jest mi bardzo miło, że możemy się w jakikolwiek sposób spotkać. Słyszałam, że w tym tygodniu macie mnóstwo zajęć związanych z książkami. Czy dobrze słyszałam?
Tak.
A jak się Wam wydaje, co to jest biblioteka?
Tam, gdzie się wypożycza książki.
No świetnie. A jakie książki można wypożyczyć w bibliotece?
Stare? Nowe. Nowe. Nowe.
Nowe, przede wszystkim nowe książki są najfajniejsze. A czy stare książki też są w bibliotece?
Nie. Tak, tak.
Są, słuchajcie, w bibliotece można wypożyczyć i nowe książki, i stare, ale to, że książka jest już długo w bibliotece i to znaczy, że jest stara, wcale nie znaczy, że musi być zniszczona, bo o książki z biblioteki trzeba dbać po to, żeby jak najwięcej czytelników mogło z nich skorzystać. Czy mam rację, czy nie mam racji?
Tak.
Świetnie, słuchajcie, idziemy na wycieczkę po bibliotece, ale najpierw musicie mi powiedzieć, kto z Was już był w bibliotece, ale tutaj, w tej naszej, koło basenu.
Koło basenu był ktoś?
O, ja nie.
A kto mówi ja?
Pojechałam. Ja byłem.
Super, super, słyszę, że wielu z Was odwiedza naszą bibliotekę, ale nie wszyscy. Słuchajcie, zatem idziemy na wycieczkę. Szczególnie zapraszam tych, którzy jeszcze nie odwiedzili. Idziemy. Maszerujemy, maszerujemy. W naszej bibliotece oprócz książek są komputery. Zobaczcie. Czy możecie policzyć, ile tych komputerów jest?
4, 4.
No pięknie, bardzo dużo wiecie o książkach i jeszcze umiecie świetnie liczyć. No brawo, co za zdolne przedszkolaki. Słuchajcie, na tych komputerach czasami uczniowie ze szkoły albo osoby dorosłe pracują, piszą różne dokumenty, przygotowują różne materiały. Idziemy dalej. Maszerujemy, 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 maszerujemy. Jak myślicie, co jest w drugiej części biblioteki?
Książki.
Tak myślicie? A czy tylko książki mogą być w bibliotece?
Nie.
Co jeszcze może być w bibliotece?
Komputery.
Super, książki, komputery. A zobaczcie, co ja tu mam. Tak, słuchajcie, to jest najwygodniejsza kanapa na świecie. Ona jest ogromna. Postaram się wam ją pokazać całą. Zobaczcie, jest wielka. Mieści się na niej 10 przedszkolaków, a jeszcze na oparciach drugie tyle. Cała grupa by się na pewno zmieściła. Jeżeli przyjdziecie do biblioteki z kimś dorosłym, nie wiem, z mamą, z tatą, z babcią, może z ciocią albo wujkiem, to oni na pewno będą szukać książek tutaj w tych regałach, gdzie teraz chodzimy, bo tutaj są książki dla dorosłych. Jak się wam wydaje, o czym mogą być książki dla dorosłych?
O strasznych rzeczach. O filmach. O filmach. O strasznych rzeczach.
A o jakich strasznych rzeczach?
O jaki strach?
O biciu się.
No super. A czy o miłości mogą być?
O wojnach światowych.
O wojnach światowych, jasne, super. A o miłości?
Tak.
A o podróżach? A są książki, gdzie mówią jakieś, nie wiem, złe rzeczy do siebie?
Tak. Co?
No są, niestety też są, ale te książki są po to, żeby czasami wytłumaczyć, że właśnie nie trzeba mówić takich złych rzeczy sobie. Idziemy dalej. Zapraszam Was teraz do najfajniejszego miejsca w bibliotece. Jak myślicie, co się w nim znajduje?
Książki dla dzieci.
No pewnie, słuchajcie, to jest królestwo dzieci. To jest królestwo dzieci, tak. Mieszkają tutaj nie tylko książki, bo mieszkają takie o pacynki. Już pokażę.
Zaczyna się.
Wow, duże. Dzień dobry. Mieszka. Słuchajcie, w naszej bibliotece mieszka papierowy kot. Czy wygląda jak kot?
Tak. Nie.
Nie.
No trochę nie. Troszeczkę.
No powiedzcie głośniej.
Troszeczkę nie.
A troszeczkę tak? Dobra, to czemu troszeczkę nie wygląda?
Bo nie ma łap. Nie ma za dużo łap, ma tylko jedną.
Ma dwie.
A, ale nie ma jednej. Ale nie ma czterech.
Nie ma? Jasne. To dlatego trochę nie przypomina. A dlaczego trochę przypomina?
Bo ma uszy i wąsy. I ogon.
Super.
I buzię.
Super.
I wszystko.
Dobrze. A teraz powiedzcie mi, teraz słuchajcie, mam do Was jeszcze jedno pytanie, bo jak się Wam wydaje, czy te książki w bibliotece są ułożone w jakiś sposób, czy nie?
Krzywo. Tak.
A w jaki sposób można poukładać książki w bibliotece? Jak je można podzielić?
Na szafkę?
Oczywiście, że na szafkę. I to nawet trzeba je ułożyć na regał, żeby no, były jakoś ułożone, ale czy można je jakoś podzielić? Jak się Wam wydaje?
Tak, tak.
Super. Jak?
Można podzielić je tak, że różne są oddziały i takie same oddziały idą na jedną półkę.
Świetnie. Kto to powiedział? No, kochana, ja myślę, że ty możesz w bibliotece pracować z takimi świetnymi pomysłami. Masz rację. Słuchajcie, w naszej bibliotece książki są podzielone działami. I to książki i dla dorosłych, i dla dzieci również. Zapraszam Was zatem między półki, między książki dla dzieci. Na jednej półce są książki, na pierwszej półce są książki, opowiadania o przedszkolakach i o dzieciach, które chodzą do szkoły. Na przykład jest książka pod tytułem Witajcie w przedszkolu. Jak myślicie, o czym może być ta książka? No jasne. A co się w tym przedszkolu wydarzyło, to ja wam nie mogę powiedzieć. Może wam opowiedzieć o tym książka. Jest książka. Są przygody Billy'ego. Czy widzicie dobrze okładkę?
Tak. Tylko ten przykłady
Następna dla was. Słuchajcie, tytuł tego opowiadania to Billy jest zły. Jak myślicie, dlaczego Billy jest zły?
Nie. Nie wiadomo.
Nie wiadomo, a jak zobaczycie to małe dziecko tutaj w wózku, czy on może być zły, bo się musi swoim rodzeństwem zajmować?
Tak.
No, może tak być, ale czy jest na pewno? Ja nie wiem. W bibliotece Jest też książka pachnąca czekoladą. Opowiada historię grupy ludzi, którzy coś mieli wspólnego z czekoladą, ale więcej wam nie mogę powiedzieć. Słuchajcie, niektóre strony książki, jeżeli się je potrze paluszkiem, to wącha, naprawdę pachną czekoladą. Na kolejnej półce mamy książki. Mamy książki takie z bajkami, które są też w telewizji. Pierwsze pytanie. Czy znacie? Super. A czy znacie tą gromadę? I kto jeszcze?
I kłapouchy.
Kto jeszcze?
Kangurka. Kangurka.
Kangurzyca.
Osioł. Osioł.
Kogo pokazuję paluszkiem?
Tygrys.
Super. I jeszcze.
Sowa. Sowa. Sowa.
Tak, tu jest sowa, a tu papuga, prawda?
Gdzie? Gdzie?
A kto? To?
Widać. Nie widać. Nie widać. Papuga. O,
No jasne, no jasne. A ciekawa jestem, czy znacie tych tutaj takich.
Ciufcia. Ciufcia.
Jak się nazywa ta bajka?
Ciufcia. Nie. Stacyjkowo.
Super. Kolejna półka z książkami to zwierzęta.
Moje ciasta to jest. Zwierzęta, psy.
Jasne. Są książki o psach, są też i o kotach. Czy znacie tą? Kocica? Super. Słuchajcie, są jeszcze takie kotki.
Ja
Hans i Matylda. No, ale mieszkają też inne zwierzęta, bo jest na przykład myszka Alberta, która szukała miłości.
Ja nie.
Jest też krówka Zosia, która bardzo chciała grać w orkiestrze muzycznej. Tak. No i między innymi jest jeszcze szalona krowa Matylda, która ma wiecznie, naprawdę ma straszne problemy. W tej książce opowiada o tym, jak nie mogła zasnąć.
Ja mam jej dużo.
A tu po drugiej stronie, z drugiej strony mamy książki dla ciekawskich przedszkolaków, które na przykład chciałyby się dowiedzieć, jak działa mózg w głowie.
O, ja bym chciał to wypożyczyć. Ja wypożyczyć.
Jak chcecie się dowiedzieć, zapraszam do biblioteki, kochani. Można się dowiedzieć. O, to jest, chłopaki, coś dla was. Słuchajcie, mamy Minecrafta.
Ja.
Tak, słuchajcie, te wszystkie książki na was czekają. Możemy się dowiedzieć o lesie. A teraz słuchajcie, mamy ta książka wydaje głosy. Ta książka wydaje głosy. Jeżeli będziecie całkiem cicho, jeżeli zamkniecie kluczykiem buzię na kłódkę, to może uda się przez mikrofon usłyszeć te dźwięki. Spróbujemy?
Tak.
Okej.
No, na dole tam jest też salowa, tak? Na zewnątrz. Tak. Ale dziewczyna wisiała tam na górze, to żeby się nie wiedzieć. Na górze też jest? Na górze jest taki no ja byłam tam w bibliotece, ale dopiero na studiach. Dużo tam
Czy słyszeliście coś?
Tak.
Super. Nawet nie wiedziałam, że w ten sposób uda się wam dźwięki książek pokazać. Tutaj mamy książki takie o dawnych, o dawnych czasach. Chłopaki, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co robili rycerze, jakie mieli obowiązki i jak się żyło w
Ja chcę się dowiedzieć o Minecrafcie. Ja też.
Jest książka o Minecrafcie. Słuchajcie, na koniec, za moment, przeczytam wam jeszcze jedną książkę, przeczytam wam jedno opowiadanie, no jak to zawsze bywa w czasie spotkań z biblioteką. Ale zanim, czy jest coś, o co chcielibyście zapytać?
Pan Kuleczka? Jest coś takiego?
Pan Kuleczka?
No.
Czy już idziemy na półkę i sprawdzamy, czy jest pan Kuleczka? Pan Kuleczka chyba powędrował do jakiegoś czytelnika. Pan Kuleczka w tej chwili jest u...
Czary Mary. Zobacz, mam dwie. Kto pytał o pana Kuleczkę?
Maja.
Zobacz, jedna przygoda, jedna książka z przygodami pana Kuleczki i druga książka z przygodami pana Kuleczki.
Co chcecie jeszcze zapytać panią?
Czy jest książka w Psi Patrolu?
Z Psiego Patrolu. Proszę bardzo.
A jest książka z pieskami?
Oczywiście mamy mnóstwo książek z pieskami. Idziemy do półki, gdzie są książki o pieskach. Idziemy, idziemy. Na przykład
Raz.
o, tak, o rasach.
A proszę pani, jest.
Czekajcie.
Kolejna książka o pieskach. Dobrze widać? Dobrze. O, jaki słodki. Tak. Tak. Książek o pieskach jest dużo. I nie trzeba.
A jest
Proszę?
Blaze i Mega Maszyny.
Blaze, Mega Maszyny?
Blaze.
Blaze i Mega Maszyny.
Blaze. Nie, nie mamy Blaze.
A jest Akademia Jednorożców?
Nie, nie mamy. Jeszcze nie mamy Akademii Jednorożców. Bo też, słuchajcie, to jest biblioteka, tutaj nie można mieć wszystkich książek. Kupujemy te, o które dzieci najczęściej pytają. I je kupujemy potem.
Jest Zosia i jej
Jak?
Jest Zosia i jej.
To powiedz głośniej. Zosia?
A jest Zosia i jej
Nie, nie mamy przygód Zosi, ale słuchaj, ale mamy mnóstwo książek o innych dziewczynkach. Jest Basia, jest Martynka, jest Marysia. No, może warto poznać inne dziewczynki też. Przygody innych dziewczynek, prawda?
Tak.
No i ostatnie pytanie.
Kto ma jeszcze pytanie?
Ja. Czy jest jeszcze jedna książka o Minecrafcie?
Nie, to jest tylko ta jedna.
Czy jest książka o Brawl Starsie?
Czy możesz powtórzyć?
Czy jest książka o Brawl Starsie? Brawl Stars!
Brawl Stars.
Nie. Nie.
A o Robloxie?
A może w ogóle takich książek nie ma, bo to, że jest jakaś bajka w telewizji, wcale nie znaczy, że będzie w książce.
No, to tak
To jest gra.
Nie. Dobrze, kochani, słuchajcie. Dziękuję za wszystkie pytania. Tradycyjnie czas na czytanie, prawda? Usiądźcie sobie wygodnie.
Lego City książka jest? A jest City?
Proszę.
Lego City.
Słuchajcie, ja mam taką propozycję. Pytacie o różne książki. Zapraszam do biblioteki. Przyjdźcie, będziecie sami mogli sobie wybrać. Pokażę wam, w którym miejscu te książki się znajdują i sami będziecie najlepiej umieli sobie coś wybrać, prawda?
Ja wygląda.
Przyjdźcie, zapraszam do biblioteki z mamą, z tatą, może z babcią, z dziadkiem. Przyjdźcie i sami sobie wybierzecie.
Ale cicho.
A teraz opowiem wam historię o wiewiórkach, które nie chciały się dzielić. Zapraszam. Tak, żeby była mi obraz. Tak. Tytuł opowiadania: Wiewiórki, które nie chciały się dzielić. Powiedzcie mi, czy dobrze widać ilustrację?
Tak.
Widać, dobrze.
Dobrze jest?
Wiewiórkę.
Okej. Przeminęło lato, gaśnie słońce z dniem. W starym lesie drzewa porastają mchem. Ciepły zachód jesień wita u swych wrót, świat trze sennie oczy, patrząc na ten cud. Tam wśród drzew się buja, w locie łapiąc chwilę, wiewiórka nazwana beztroskim Cyrylem. Widzicie wiewiórkę? W dole zaś się mienią dary przeobfite, owoce, nasiona, grzyby smakowite. Gromadzą zwierzęta wszystkie skarby lasu, by przed mroźną zimą nazbierać zapasów. Lecz beztroski Cyryl, nie myśląc o strawie, całą długą jesień spędził na zabawie. Więc choć wszędzie szpera, nie znajdzie okruszka, który by mógł trafić do pustego brzuszka. No jasne.
Kuba!
Lecz zaraz, a cóż to, o, co tam się dzieje? Jakiś smaczny kąsek leży i marnieje. Rety! Krzyknie Cyryl, tylko spójrzcie na to! Ostatnia szyszunia w sezonie wiosna, lato. Widzicie ostatnią szyszunię?
Nie. Nie. Ja widzę.
Rety, widzicie ją teraz? Lecz kto tam się kryje? Coś błysnęło w kniejach. To głodne spojrzenie skrzętnego Błażeja, jakaś druga wiewióra. Ten, gdy górę jadła zebrał pracowicie, stwierdził, że mu szyszki brakuje na szczycie. Nie mam szyszki, odkrył, a więc z jej powodu niechybnie, bezspornie, wkrótce umrę z głodu.
Cyryl ruszył w pogoń, ruszył także Błażej. Każdy z nich chciał dorwać szyszkę swoich marzeń. Biegły więc pod górę, znosząc przeciwności, chcąc wyrwać z przewagą ten morderczy pościg. Widzicie wiewiórki na drzewie, jak z jednej strony, a druga z drugiej strony?
Ta czerwona była wyżej.
Wtem każda z wiewiórek z wrażenia aż zbladła, no bo jak to ująć, no cóż, szyszka.
Spadła.
Dokładnie, szyszka spadła. A wiewiórki za nią, aż świszczy w poszyciu, czy któraś odpuści? O nie, nigdy w życiu. Zostaw! Krzyczał Cyryl, oddawaj to moje! O nie! Wrzasnął Błażej, odejdź, bo cię złoję. Jestem bardzo głodny, więc nie masz wyboru. Mam, chcę ją włączyć do mojego zbioru. Szyszka wystrzeliła pod niebo wysoko, stuknęła w nos misia, dobrze, że nie w oko, odbiła się z trzaskiem od brzegu kamienia, stanęła, zadrżała i jak myślicie, co się stało? I plum do strumienia. Wiewiórki tuż za nią skoczyły do wody, ciekawe, czy jakoś dojdą dziś do zgody. Wtem ptak przeogromny nad rzeką zaswistał i gdzie dwie się biły, tam trzeci skorzystał. Cyryl patrzył w górę, spojrzał także Błażej, jak wysoko w chmurach znika szyszka marzeń. Wracaj, woła Cyryl, wstrzymując zadyszkę. Właśnie, dodał Błażej, oddaj naszą.
Szyszkę.
Lecz próżne nadzieje, cały plan się rozpadł, zwłaszcza że dostrzegli ogromny,
Sokół. Sokół.
ogromny
Nie? No to takie to bym też nie.
Wodospad.
wodospad. Skrzywili się nieco, lecąc w dół kaskady. No cóż, który gryzoń lubi wodospady? I myśleli z żalem podczas chwil spadania, że takie są koszty braku współdziałania.
Wtedy Cyryl szybko chwyta gałąź dłonią, szarpią groźne fale, sekundy wciąż gonią, drugą cap Błażeja ciągnie, głośno sapie. Widzicie tutaj, jak się wiewiórki ratują?
Tak.
Widać?
Tak.
I całkiem bez siły już się na brzeg drapie. Uff! Westchnęli obaj, patrząc z ulgą w niebo. Żyjemy, rzekł Błażej. Dziękuję, kolego. Zerknął na Cyryla z niemałym zdziwieniem. Wtedy nagle parsknął z wielkim rozbawieniem. Cyryl się dołączył do szczerej głupawki. Straciliśmy głowę dla małej przystawki. Racja, dodał Błażej, lecz ci wyznam skrycie, fart, że tylko głowę, a nie całe
Życie.
rewelacja. Musimy to uczcić. Wyprawmy kolację. Tak przyszło im odkryć przyjemność dzielenia, a wszystko za sprawą wspólnego psocenia. I odtąd po lesie niósł się głośnym echem głos małych wiewiórek, co dzielą się śmiechem. Koniec opowiadania.
Sokół leciał z wszystko.
Koniec opowiadania, ale kochani, myślę, że też na tym skończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się chociaż usłyszeć albo zobaczyć przez kamerę. Życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w bibliotece. Do widzenia.
Podziękujmy ładnie. Dziękujemy.
Proszę bardzo. Do widzenia.